Uwaga, uwaga, uwaga!
Ósma, jest, mamy to!
Zaczynamy finał!
Pierwszego sezonu Gen Z! Nagrywamy 24 filmy w 24 godziny! I zaczynamy od kręcenia kołem fortuny. Jaki kolor nosimy dzisiaj przez cały dzień?
Przez wszystkie filmy! A czekaj, nie w tą stronę.
No nie.
Nie! To mój był! Damy radę!
Biały.
Różowe.
Nie!
Ej, słuchajcie, to jest jakiś żart. Trafiają nam się póki co kolory, których najbardziej nie chcieliśmy. Proszę, różowe albo niebieski.
To żeś zakręciła.
Nie!
Daj!
Ale nie jest źle, na to też byłam przygotowana.
Alright.
Wszystko tylko nie czerwony i różowy, bo mam tak idiotyczne ubrania. Jest!
O!
Jest! Się weź.
On ma dżinsy i sweterek po prostu, tak jak zawsze.
Tak! I bardzo mi się to podoba.
Ja chcę niebieski albo zielony. Zielony, zielony, stop, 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 stop! Tak jest!
Kochani, karta wymiany.
Jest!
Nie dam rady różowego, nie lubię tego koloru, a niebieski jest git, więc proszę bardzo, różowy dla ciebie.
Okej, czyli udało mi się, to już byłem gotowy. Teraz muszę tylko włosy zmyć i będzie perfekto.
No.
Ja mam tragedię. Ja nie mam nic.
O,
Jaki?
Ej, kurde, mogłam się wymienić z Wiką w sumie, bo czerwony bardziej by mi pasował.
o, za późno, jak szkoda.
Ale za to biorę wszystko twoje.
To musicie dzisiaj nie spać całą noc, żeby być na bieżąco z każdym filmem, ponieważ co godzinę będzie się na naszym kanale pojawiać film. Dokładnie to, co robimy od 8 do 9, zobaczycie o 8, od 9 do 10 zobaczycie o 9 i tak dalej.
Przygotowałam sobie ambitnie wszystkie stylówki na dzisiaj i popatrzcie. Różowego jest dużo, zielonego jest dużo, niebieski to był mój faworyt na dzisiaj i teraz tak, czerwony.
Spodnie jeans niebieskie, tak? Góra niebieska. I mieliśmy taką umowę między sobą, że buty nie muszą być w tym kolorze.
Każdy outfit przygotowany na oddzielnym wieszaku. Biały, niebieski, czerwony.
Chciałam niebieski, mam piękny outfit na scenę. Mam różowy, który mi się najbardziej podoba i śniło mi się, że byłam w tym różowym. I wylosowałam zielony, ale to i tak dla mnie zawsze lepiej niż biały albo czerwony.
Lulu, przepraszam cię za to bardzo serdecznie.
To jest mój outfit, jestem ready. Tylko teraz musimy włosy zmyć, żeby być fresh.
Słuchajcie, teraz dla wszystkich pań oczywiście.
Idę żebrać ubranie, wiecie.
Nie, przygotowany, jest o.
Ej, jest lepiej niż myślałam. Myślałam, że będę miała dzisiaj kijowy outfit, a tu Hania poratowała.
Oh yeah!
Tym wszystkim musimy jeszcze wcisnąć koncert. To jest coś, co mnie najbardziej stresuje na świecie.
Idę po mojego asystenta, który mi pomoże zmyć włosy, żeby mi się nie zrobiły fioletowe.
Ale wygląda jak skrza. Ej, wyglądasz, Bartuś, jak pani wiosna.
Tak?
Jak pan wiosna.
Dobra, mam tutaj niebieski outfit i słuchajcie, mam nawet dwie pary spodni, ponieważ jedna będzie na koncert, taka skórzana, pewnie umrę z ciepła, ale git, i jedna taka bardziej materiałowa.
Co?
Nie chcę zielonego. Lepiej to niż czerwień, ale i tak nie czuję się na tyle dobrze w tym outficie. Najgorzej, że zmarznę, a nie mam żadnej zielonej kurtki, bo myślę sobie, nie, przecież ja nie...
Uwaga, zobaczcie stylówę Wikina dzisiejsze.
Hania ma zieloną kurtkę. Hania uratowała mi życie, bo ogólnie naprawdę bym dzisiaj zmarzła, ale pożyczyła mi bluzę, także dzisiaj nie umrę z zimna.
Uwaga, zobaczcie stylówę Wikina następne 24 godziny.
Nie jest na dzisiejsze 24 godziny, bo tutaj, proszę bardzo, mam stylówkę na koncert, który się tak naprawdę notabene najbardziej stresuje. Ale wiecie co? To nie jest bez przypadku ten kolor, bo czerwony to jest odwaga.
Ej, dobrze ci w czerwonym.
A kurde!
Zrobiło się to gorąco, to ja was zaspokoję.
Uspokoić, a nie zaspokoić.
Jak wyglądam?
Oh my god!
Widzowie, robimy fioletowe włosy. Nie pieprz tego, bo stary, dzisiaj najważniejszy dzień w moim życiu. Zimną wodą, asystent do zwolnienia.
To są moje spodnie inspirowane spodniami świeżego. One były do różowego outfitu.
No chyba sobie żartujesz, one w ogóle nie są różowe.
Słuchajcie, jest akcja. Jednym z odcinków będzie robienie nutki, a później nagrywanie teledysku do niego. No i zrobiliśmy taką małą akcję, jakoby niby Bero miał się nie wyrobić z nutką i oni myślą, że się to nie uda. I dokładnie im to powiemy. A na miejscu Bero będzie sobie czekał z gotową nutką dla nich. Ale oni o tym oczywiście nie wiedzą, więc to jest taki mini prank na Genzie.
Patrzcie, ile roboty z fryzurą. Tak to zawsze wstawałem i wszystko było gotowe, a teraz jakieś stare przedziałki, sraki.
Ogólnie to dalej szukamy kogoś, kto pomoże z piosenką i raczej się to nie uda, bo generalnie nagrywacie za godzinę nutę, nie?
A tekst mamy, czy tekstu też nie mamy?
Nic nie mamy, tylko beat jest.
Dobra, daj Faustiemu 2 godziny i napiszę jakiś numer.
Godzinę ma. Właściwie to ma 25 minut.
Ej, zróbmy numer na freestylu. I my wczoraj napisaliśmy 4 wersy w 15 minut.
No wy, ale ja na przykład
No ale my wam pomożemy, zróbmy to.
Wątpię, że jest czas na to, nie? No, ale jest dobra wiadomość. Przygotowaliśmy dla was parę niespodzianek, które będziecie sobie co godzinkę odkrywać.
Liczę, że tam będzie w środku taka zarobista kawka, taka parująca.
Jest coś ciężkiego. Uwaga, proszę państwa, box numer 1. Czokokapy! Najlepsze słodycze w Polsce, na świecie.
Ej, dobra, ale trochę energii z rana się przyda.
bardzo fajna.
Ej, ale jesteście atomówki.
Pierwszy raz nam wyszło.
Dziewczyny pojechały na halę.
Ale żeby dowiedzieć się, po co dziewczyny pojechały na halę, musicie oglądać następny odcinek, który wyjdzie za godzinkę.
Jeżeli uda wam się obejrzeć wszystkie odcinki w przeciągu całych 24 godzin, napiszcie w komentarzu wytrwałem!
Trochę się spóźniłem, bo prasowałem nasz nowy merch, i nie doprasowałem, więc przepraszam. Ale jest na Genzie Store.
Oczywiście to nie tak, że w aucie sobie odpoczywamy, ponieważ mamy przygotowany challenge zrobić precyzyjne rzeczy, zapieprzając fajną furką.
Kto zrobi więcej precyzyjnych rzeczy poprawnie, wygrywa stówkę. I zaczynamy od pomalowania ust na czerwono.
Dobra, proszę państwa, naszym zadaniem, słuchajcie, będzie konkurowanie konkurencjami. Osoba, która poradzi sobie najgorzej, będzie musiała przez następną godzinę robić jakieś wyzwanie.
Tak, będzie losowała na kole fortuny jedno utrudnienie, jedną karę.
Karę. Może być bardzo śmiesznie, ponieważ jest tam kilka ciekawych kar na pewno, ale zobaczymy najpierw, kto wygra.
No. Więc zaczynajmy!
Ej, to może zacznijmy właśnie od konturówki.
Ale...
Tak, tak, koniecznie.
Tak jest, oczywiście najlepszy zestaw Gen Z.
O, tak.
Opa.
3, 4.
Już?
No na pewno.
Nie, ładnie miało być.
Same powiedziałyście, że najszybciej, więc zrobiłam najszybciej. Okej, ja przyznam się, nie zaliczę sobie punkta z tego względu, że jest przerwa. W konturze nie może być przerwy, więc Fausti zdobywasz punkt.
Ogólnie tak, Fausti zdobywa punkt, bo Fausti ukończyła to zadanie przede mną i jeszcze zrobiła to najładniej.
Co? Ej! Dopiero teraz jak wy mi powiedziałyście, to ja jeszcze nie widziałam moich ust i dopiero teraz Fausti wygrała. Tak.
Zarobiste.
Ej, ale kurde, nice!
Dobrze ci to wyszło.
Pierwsza konkurencja, kubeczki. Wiadomo, co trzeba z tymi kubeczkami zrobić, tak podbić, żeby upadły na...
W drugą stronę.
I osoba, która...
Pierwsza zrobi 3, nic nie dostaje, ale osoba, która zrobi to ostatnia, no to ma punkt karny.
Nie. A.
Wygrywa tylko karne, tak!
Karne robimy? O kurde, no dobra.
Ale nie rzuty, tylko punkty.
A.
3, 4.
O, jeden!
Kurde.
Ja w to byłem dobry zawsze.
Ja też.
What the fuck?
Yeah, let's go!
Co?
Nie, what the fuck.
O, dwa!
Wiecie, kto nie ma punktu karnego? Na pewno ja.
Ej, nie mogę ani jednego zrobić.
Ląduj!
Dobra, jeszcze ten.
Ląduj! No w dupę, pacanie!
Ej, ale comeback! Ale comeback będzie!
A, jest salto.
Jest! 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 O!
Gratulacje! Czyli pierwszy punkt karny idzie do świeżego.
O!
No dobra, to jak mamy konturówkę, to teraz czas na pomalowanie ust na czerwono.
Tak.
3, 4.
4. Już!
Już!
O kurde. Oj, to mi...
No jak to wygląda? Jest git?
U ciebie wygląda git, a u mnie?
Git.
Czerwony to chyba nie jest mój kolor. <laughs>
Nie! Bartek, musisz wytrzymać 20... Bierzcie to od niego, szybko! Pomóż! On ma detoks kofeinowy!
Challenge'em moim jest to, żebym w jakiś sposób napił się chociaż trochę kawy, żeby nikt tego nie zauważył. Nikt nie pozwoli mi tego zrobić, a ja muszę.
Ej, najlepsze jest to, że ja jako jedyna wzięłam sobie eyeliner w słoiczku, a Laski wziął sobie pisak, więc już wiemy, kto wygrywa w tym odcinku.
No, ale
Ej, nie, to jest dłużej. Myślałam, że miałaś takie... I wygram.
Nie, i przegram.
Ale z drugiej strony tobie będzie łatwiej to zrobić ładniej, a nam z Hanią będzie ciężej.
Będzie brzydko.
Ja w ogóle teraz wiem, że przegrywam, więc nawet nie próbuję. 3, 4.
Pierwsza! Już!
Już!
To poczekaj, daj tylko... Druga!
Ja byłam druga, bo skończyłam, ale nie wiem, czy to się zalicza, bo nawet nie wiem, co zrobiłam, bo mam pomarańczowy eyeliner.
Pierwszy raz w tym odcinku, już nie, ale wcześniej widzieliście mnie w pomalowanych rzęsach, a bez kresek. Serio, założę się, że na żadnym odcinku, no chyba że byłam niepomalowana, jakby na każdym odcinku miałam kreski.
Nie pocieszę cię, nie wyglądają tak dobrze jak zwykle.
Dobra, ja bym Hani przyznała.
Tak. Ej, to w sumie każda z nas ma po punkcie.
Tak.
No.
Genialnie.
Ej, fajne to, ale w mojej głowie wydawało się to fajniejsze, szczerze powiem wam tak.
Uwaga! Konkurencja numer 2! Zabójcza guma! Konkurencja wygląda następująco. Dwójka z nas trzyma gumę, drugi biegnie jak najdalej, żeby zdobyć jak najdalszy kubeczek. Czyli każdy kubeczek niezebrany to jest jeden punkt karny. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i na samym końcu jest 0.
Ale powiem wam, że to jest jedno z tych konkurencji, w których faktycznie posiadanie delikatnie większej masy może tutaj być na plus.
Tak!
Yes! Ale go wciągnęło!
Jeden punkt!
Let's go!
Tak!
Jest! Nie, nie trafiło na mnie!
Przepraszam!
Teraz.
Dobra.
Poleciało centralnie w moją stronę i całość no pff, na udo i dalej.
Ja byłem obrócony, to ja bym w jaja dostał.
I słuchajcie, faktycznie, żeby nauczyć się na moim błędzie, uważaj, Patryk, żeby ci się nie zsunęło to z nogi.
Będę krzyczał.
Bo ja tak jestem już, to mówię, a sobie mogę zdjąć tego
No i... Aha, czyli to zdjąłeś specjalnie.
3, 4.
Nie, nie ma szans. Nie ma szans, nie ma szans, nic nie widzę.
Mam pierwszą.
No nie, ja już straciłam igłę, kochani.
To pomóż mi! Ej, skończyłam! Nie, czekaj, ile? Dwie igły! Dwie, jeszcze jedna! Skończyłam!
Serio?
Tak.
Nice! Słuchajcie, ja nie nawlekłam nawet jednej, a dwa zgubiłam moje igły i znalazłam je dopiero teraz.
Ale to jest bardzo dobry sposób.
To jest dobry sposób.
To jest świetny sposób i parkurowcy wszyscy wiedzą, co jest
Do! Tak jest!
Dobra, czyli kurde mam już 2 punkty.
Chyba wiem, kto będzie utrudnionko dzisiaj miał.
Możemy się czuć bezpiecznie pomału.
Ale możliwe, że jeszcze zaliczę comeback.
Okej, czas! Start!
Ostatnia konkurencja, komu wyleje się najmniej wody, zdobywa punkt. O Boże, już mam wszystko mokre.
Kto pierwszy przepompuje balona, ma 0 punktów.
Ej, nie!
A myślę, że to
ma 1, a kto trzeci, no to dostaje 2 punkty karne.
No.
Ale zajmie to trochę, więc pompujcie już.
Pytanie jest takie, czy faktycznie pompujemy to w każdy możliwy sposób, czy ustami?
Ustami.
A chłop co chciał... A tak.
Kto wymyślił to zadanie?
Ja.
Ja się boję w tym wszystkim właśnie tego, że jak to wybuchnie, to że te odłamki naprężone tak mi dupną w mordę. Jestem niemalże przekonany, że to się stanie.
To zaraz się to może...
Zdecydowanie już masz więcej wody ode mnie.
Patryk, nałóż okulary bezpieczeństwa.
Nałóż okulary, żeby wyglądać świetnie.
Czuję się tak bezpiecznie jak nigdy teraz, morda.
Pompujemy!
Ale mam mokrą teraz gacie!
Ej, dobra, stara, widziałam, jak leci.
Strasznie mnie śmieszy to zadanie, przepraszam za moje dźwięki.
Ale mam mokrą w gaciach!
Kurde, Karol, przepraszamy cię, ale będziesz miał całe auto mokre.
Ale pobojowisko!
Stoła zamoczona!
Kasper, masz stówę, to nam wręczysz.
Czuję, jak mi się mózg nie dotlenia.
Mam jakieś sklejone balony.
<laughs> That's what she said.
Oż ty!
Uleciało mi trochę. Umyłam szybę Karolowi.
Ale nabrzmiały. Słuchaj, serio, jestem za bardzo niedotleniony. Ogólnie nie próbujcie tego w domu, mam wrażenie, że to jest fest niebezpieczne.
Dobra, jest nieźle.
Okej, myślę, Kaczek, że to już koniec tych emocji.
To jest koniec!
Ja nie wiem, czy nie spasować, bo mnie to mieli fest. Mi prędzej bania pierdzielnie niż ta piłka.
Ej, przechylanie szklanki opanowałam do perfekcji. Jeszcze zacznę łapać tą wodę, co wylatuje.
Ale mam dziwny balon. Muszę wkładać tam język.
Wow, serio?
W ogóle tyle, ile śliny tam jest w tym balonie.
Chłopco wodny balon zaczął robić.
Oż ty!
Uleciało mi trochę.
Ej, mi jeszcze nic!
Ej, dobra, bo jest grubo generalnie.
Dobra, już, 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 bo mi coś strzykło w plecach.
Drętwiało mi twarz i lewa noga.
O Boże! Już minęliśmy halę, Kaczak!
Dobra, jak tam wleję, to nie mam 2 punktów.
Nie, no jeszcze kółeczko, super, jasne! A!
Niepokoi mnie rozmiar twojego balona.
O mój Boże!
Dzień dobry.
Ale przetyrane jesteśmy!
Umyłyśmy ci auto.
No i fantastycznie. Czyli co, osoba, która wylała najwięcej, przegrywa, a ten, kto wylał najmniej, wygrywa stówę.
Sędzia, oceniaj.
No nie, no to u mnie najwięcej.
Wika.
Yes, let's go!
Wika, razem z tym zadaniem Wika ma 3 aż punkty, także gratulacje. Jest 8:57 i znajdujemy się na hali, a po co tu jesteśmy, to już zobaczycie w kolejnym odcinku o 9:00.
Żeby zobaczyć, kto przegrał ten challenge, widzimy się na następnym odcinku.